Witajcie kochani, z tej strony Monika z kanału Mona-Art. Dzisiaj chciałabym z Wami wykonać pracę, taki okrągły layout i będziemy pracować z kolekcją Aurora od AltairArt. Jest to piękna kolekcja w kolorach szaro-różowych. Ja już od dawna o niej myślałam, żeby z niej zrobić jakąś pracę, ale jak dotąd nie było czasu. Pokażę Wam pokrótce, jak wyglądają te papiery i za chwileczkę Wam opowiem dokładnie, co będziemy robić. Na stronie tytułowej są to, a dobra, to Wam teraz powiem, jest 7 dwustronnych papierów, 12 razy 12, 14 wzorów. Papiery są, nie wiem, czy to 250 gram, nie widzę, ale tak mi się wydaje mniej więcej. Okładeczka, na drugiej stronie okładki mamy tutaj całkiem sporo dodatków do wycięcia. I też nawet widzę, że tu są jakieś dwa napisy. Parę takich banerków, takie karty, obrączki. No taka bardzo nadająca się jest to kolekcja do ślubów właśnie. Arkusze mam pomieszane troszeczkę, nie są po kolei, ponieważ już wybierałam do swojej pracy, które papiery wezmę. Jest troszeczkę ptaków, a nawet mają różowy brzuszek, żeby pasował do tej kolekcji. Ja się na kwiatkach nie znam, więc Wam nie opowiem, jakie są, to mi wygląda na jakieś porzeczki albo inne tego typu roślinki, jakieś owoce. Z tyłu mamy szary papier, jeden jest w paseczki, drugi jest w rąby, oddzielony jest korneczką. Bardzo lubię takie papiery, one fajnie pasują na przykład do kartek DL-ek. Tutaj mamy taki bardzo kwiacisty papier. Tutaj się cały czas pojawiają te same kwiaty, one są właśnie w tych dodatkach. Pod spodem mamy i serweteczki, i tekst nam się tutaj przebija. A z drugiej strony mamy taki piękny papier w motylki. On chyba też się pojawiał w kolekcji Butterfly Dream, również od AltairArt. Tutaj mamy arkusz. Teraz patrzę, czy ja mam go dobrze. Dobrze. Takie pionowe ma kompozycje, takie jakby przedarcia kartek, papierów oczywiście, koroneczki. Też bardzo fajny, natomiast do mojej pracy akurat nie za bardzo mi pasował. Z tyłu mamy tutaj też bardzo fajnie się nadaje na layout, ponieważ jest taka ramka i te kompozycje tutaj kwiatowe wychodzą i troszeczkę nam tutaj też gałązki wychodzą spod tego <laughs> papieru, który jest tak jakby podwyższony troszeczkę. Tutaj również mamy taki papier, który ma bardzo dużo kompozycji i właśnie bardzo fajnie tutaj przełamują trochę te takie turkusowe motylki. Zupełnie inaczej się cały papier prezentuje. No mówię Wam, że to takie jak takie porzeczki <laughs> wygląda. Albo jak takie jarzębiny może. Nie wiem. I tu również jest podobny papier do tego, który był tutaj taki przedzielony właśnie. Tylko że tym razem są kropeczki i jakieś takie inne wzory. Również jest jakaś koroneczka. Tutaj mamy fantastyczny też papier z serwetkami i wewnątrz się znajdują tych serwetek kompozycje kwiatowe. Z drugiej strony jest również taki papier, który jest przedzielony i też są kompozycje tutaj właśnie z ptaszkami. Bardzo fajny jest. Tu już mamy dwa arkusze, które ja sobie wybrałam do mojej pracy. I to nie będzie ta strona, mimo że jest bardzo ładna. Te koronki na pozór się wydają takie białe, ale faktycznie one są różowe, bo jak oglądałam zdjęcia kiedyś tej kolekcji, to mi się wydawało, że te koroneczki były białe. I ja będę używała tego arkusza, który jest taki bardzo, bardzo, bardzo kwiecisty. To jest po prostu kwiat na kwiatku, popchany kwiatkiem. Oraz tego arkusza również takiego przedzielonego kwiatami tym razem. Bardzo mi się podoba ten wzór tutaj, no ale te kwadraciki też są ok. I z tyłu mamy tutaj takie kwiatuszki szare. Wszystkie są szare, jaśniejsze, ciemniejsze. Bardzo fajne. I do tej kolekcji jest dedykowana arkusze takie do wycinania. Ja tutaj mam akurat jeden, ponieważ resztę już wycięłam. On z jednej strony ma papier, gładki, papier, który możemy wykorzystać jako tła i bazy, a z drugiej strony są motywy do wycinania. Tak jak widzicie, właśnie też się powtarzają obrączki i ptaszki. Tutaj akurat mamy dwa. Jeden jest zielony, drugi jest różowym brzuszkiem. <laughs> Bardzo fajnie to wygląda. A pozostałe arkusze ja już sobie powycinałam. Nie wiem, z których elementów dokładnie będę korzystać, ale sobie je wszystkie przygotowałam. Tu jest całe mnóstwo kwiateczków. Co jeszcze mam? Mam przygotowaną koronkę. Mam tutaj pudełeczko z kwiatuszkami. Tutaj jest akurat taka bardzo duża ilość. <laughs> Oczywiście, że tyle nie zużyję. Do tego mam pudełeczko ze zdjęciami, ponieważ sobie wybiorę. To akurat są moje zdjęcia. Takie trochę może to <laughs> dziwne, że własne zdjęcia będę sobie na pracy robiła, ale nie za bardzo miałam pomysł, co wybrać. Raczej nie będę czyjegoś zdjęcia tutaj udostępniać, a nie miałam nic takiego fajnego. Trochę wstążeczki, tutaj takie kwiatki z jakiejś tam tkaninki, sznureczek i całkiem sporo listków, listeczków i listeczusiów, plus inne jeszcze gałązeczki i serweteczka jedna. Co będę używała jeszcze? Cyrkla będę na pewno używała, szpatułki, ponieważ zamierzam tutaj przez maskę wzór sobie odbić. Będę moją pracę wykonywać na bazie HDF bądź MDF, już sama nie wiem. Też jedna warstwa będzie podklejona na birmacie, którą już sobie przygotowałam.
I co ja tu jeszcze mam? Mam też farbkę taką akwarelową, białą, może do pochlapania. Jakieś perełki tutaj w płynie Nuvo. I tak naprawdę to, co będę używała, to być może dopiero zacznę wymyślać w trakcie tworzenia. Skoro już Wam wszystko pokazałam, to w takim razie zapraszam Was do zobaczenia, jak tworzę moją pracę i to już zobaczycie w przyspieszeniu. Do zobaczenia na końcu filmiku.